Hej, witajcie ludzie z odległych galaktyk na kanale Elvizja w kolejnym odcinku czytelni z tej oto książki, czyli Sekrety księżniczek Disneya. Wybaczcie za nagłą zmianę otoczenia, że tak powiem, w moim pokoju, ale niestety podczas studiów, na czas studiów muszę mieć taką zabudowę, że tak powiem, z mojego biurka i tutaj mam cały tablet graficzny i wszystko do animacji, ze względu na to, że wszystkie programy, których musimy używać na studiach, czyli wszystkie Adobe, nie działają mi na tym komputerze, mimo że to jest bestia, tylko dlatego, że ma Windowsa siedem, a ja rękami i nogami bronię się, żeby się nie przerzucić na dziesiątkę. Na laptopie mam dziesiątkę, więc tutaj przynajmniej tymczasowo muszę pracować. Ale dość o mojej sytuacji, wróćmy do treści książki. Tym razem będziemy opisywać Kopciuszka. Najstarsza znana historia o Kopciuszku pochodzi z Egiptu i opowiada historię pięknej niewolnicy Rodopis, która była źle traktowana przez inne służące, prawdopodobnie z zazdrości. Jej pan, i tak pan, bo tutaj jest taka właśnie dynamika społeczna, czyli pan i służące, bo no, takie były realia. No. W każdym razie jej pan pewnego razu przyłapuje ją na tańczeniu i z jakiegoś powodu daje jej pozłacane pantofelki. Dlaczego? Nie mam pojęcia. Widocznie stwierdził, że nadaje się do You Can Dance. W każdym razie nagle pojawił się sokół. I tutaj w gwoli wyjaśnienia sokół jest symbolem Horusa, czyli egipskiego boga. I ten sokół porwał jeden z pantofelków, tych pozłacanych pantofelków Rodopis i zaniósł go do faraona. A faraon stwierdził, że hmm, podejrzany, kinda sus, więc uznał to za znak od Boga i ogłosił, że poślubi dziewczynę, której ten pantofelek wejdzie na nogę. Ta historia o naszej Rodopis pochodzi z pierwszego wieku przed naszą erą. Jeżeli chodzi o najstarszą znaną historię o Kopciuszku europejską, to pochodzi ona z Włoch. Niestety była ona napisana w dialekcie neapolitańskim, czyli dosyć ciężkim do zrozumienia czy przeczytania. Więc nikt tak naprawdę nie wiedział, że ona istnieje i nikt w zasadzie jej nawet nie czytał, aż do momentu, kiedy historia została przetłumaczona na język niemiecki. I wtedy to dzięki braciom Grimm, którzy przyłożyli się do popularyzacji tytułu, Kopciuszek stał się znany i rozpoznawalny. Historia, którą znamy z disneyowskiego filmu, bazowana jest na wersji Charlesa Perrault. I to właśnie w tej wersji baśni znajdujemy wróżkę chrzestną, dynię zamieniającą się w karocę i szklane pantofelki. Tutaj trzeba zaznaczyć, że baśnie wbrew pozorom wcale nie były tworzone z myślą o dzieciach czy dla dzieci. Były raczej tworzone dla dorosłych i przez tą biedniejszą część społeczeństwa. Baśnie były początkowo tworzone w celu wyjaśnienia sobie czegoś, na przykład czegoś złego, co nam się przytrafia, czy naszych przeciwności losu, albo po prostu w celu usprawiedliwiania tego, co się nam dzieje. Innymi słowy, na przykład historia o stoliczku nakryj się została prawdopodobnie stworzona przez osobę, która doświadczała głodu. W każdym razie to, że w baśniach widzimy magiczne stworzenia, magiczne przedmioty, księżniczki, królów, złe macochy i tak dalej, Wcale nie znaczy, że na tym się konkretnie skupiają i o tym jest cała historia, bo zazwyczaj mają te drugie dno i przesłanie, które miały ze sobą nieść. I tak jeśli chodzi o Kopciuszka, według psychologa Bruno Bettelheim, historia o Kopciuszku tak naprawdę skupia się wokół dynamiki rodzeństwa. Uchwyca urazę, jaką ludzie mogli czuć do swojego rodzeństwa, które źle ich traktowało, uchwyca rywalizację i poczucie wyalienowania. Do czego natomiast tym właśnie założeniem zmierzają w tej książce? Ano do tego, że Kopciuszka stworzono w momencie, kiedy Walt Disney mógł czuć się źle traktowany i niezrozumiany przez widzów i krytyków. Stracił on popularność i desperacko potrzebował kolejnego hitu. Walt zaryzykował wszystko na jedną kartę. Historycy doszukują się połączenia między przesłaniem Kopciuszka a sytuacją Walta Disneya. Generalnie Disney potrzebował czegoś prostego i popularnego jak Śnieżka, ale być może faktycznie na decyzję na to, którą baśń zaadoptować, zaważył fakt zrozumienie roli Kopciuszka i utożsamianie się z nią przez Walta. Wracając jednak do samej produkcji. Bill Peet, jeden ze storyboardzistów Kopciuszka, stwierdził, że gdyby nie cała intryga i kot i myszy w tle, to historię można by przedstawić w siedmiu minutach. Zresztą trzeba było zaskoczyć jakoś widzów, bo wiadomo, każdy i tak wiedział, z czym się historia o Kopciuszku wiąże i wszyscy mieli tak jakby spoilery do historii, nie? Kopciuszka praktycznie w całości zrealizowano, nagrywając sceny na żywo, z aktorami w strojach w celu pomocy animatorom. I o ile Disney wielokrotnie używał materiału z aktorami w filmach czy shortach, o tyle tym razem nakręcił cały film. Dzięki temu mógł sprawdzić wszystko wcześniej, wyeliminować wszystko, co nie pasowało, żeby nie zmarnować czasu i pieniędzy, zanim animatorzy przystąpią do animowania. Cały ten proces oczywiście również pomógł animatorom, ze względu na to, że dzięki temu zwrócili oni większą uwagę na to, jak rzeczywiście porusza się ludzkie ciało. Historia o Kopciuszku umiejscowiona jest we wczesnych latach dziewiętnastego wieku w małym europejskim królestwie, które miało przypominać Francję. To były czasy wielkich przemian politycznych we Francji. Rodzina Kopciuszka wydaje się być dosyć dobrze prosperująca. Kopciuszek zatem, jak sugerują w książce, mogła być faktycznie na dworze Napoleona pierwszego. Ale po śmierci ojca Kopciuszka wydaje się, że macocha nie bardzo radzi sobie finansowo. I może tutaj podejmę się trochę próby usprawiedliwiania złoczyńcy, ale Lady Tremaine, czyli macocha Kopciuszka, wcale nie jest zła, po prostu no, Kopciuszek nie jest jej dzieckiem, może po prostu jej nie lubi i, i tyle. I wiadomo, że na pierwszym miejscu postawi swoje córki. Wracając jednak do ciekawostek z filmu, suknia, w którą odziewa Kopciuszka wróżka chrzestna, jest odzwierciedleniem mody, która panowała ówcześnie podczas powstawania filmu, a nie według standardów dziewiętnastowiecznych, dlatego nie jest historycznie poprawna. Modę tą, na której Suknię Kopciuszka zaprezentował Christian Dior. Film o Kopciuszku oczywiście musiał być musicalem. Disney poprosił Marka Davida, Jerry'ego Livingstona i Ala Hoffmana do napisania piosenek. Muzycy poprosili Ilenę Woods, żeby nagrała demo. Natomiast Disneyowi to demo tak bardzo się spodobało, że zatrudnił Ilenę jako głos Kopciuszka. W tamtych czasach kobiety nie odgrywały znaczących ról w animacji. Ba, zresztą bardzo mały odsetek kobiet w ogóle dostało się do branży animacji. A jeżeli już tam pracowały, to zazwyczaj przy kolorowaniu obrazków. Tym bardziej więc bardzo istotna była tutaj rola Mary Blair, która zaprojektowała cały wygląd i paletę kolorów dla Kopciuszka i całego filmu. Praca Mary tak bardzo spodobała się Waltowi, że przyczyniło się to do innego spojrzenia na rolę kobiet, ich umiejętności, ich zdanie czy opinie. Wpłynęło to również na nową generację artystów w animacji. I trudno się dziwić, skoro paleta barw tak pięknie się prezentuje. Przy tańcu Kopciuszka z księciem tworzy tak magiczną, bajkową atmosferę. Albo ten fantastyczny kontrast pomiędzy wyglądem Kopciuszka w domu a na balu. Mary Blair tworzyła fenomenalne i mistrzowskie relacje postaci z przestrzenią. Podobno kiedy zapytano Walta Disneya, który film z tych, które stworzył, najbardziej mu się podoba, jest jego ulubionym, to bez zastanowienia odpowiedział, że Kopciuszek. I jak sam przyznał, nie jest to jakoś najlepsza animacja, ale fakt, że Walt wybrał właśnie Kopciuszka, czyli postać, która jest biedna i zmaga się trudnościami i problemami, które jej się przydarzają, dużo mówi o osobowości Walta i tych domniemanych powiązań z Kopciuszkiem. Chociaż przy okazji Walt Disney kilkukrotnie wspomniał, że w zasadzie to bardziej identyfikował się z królem w tej historii, ze względu na to, że tak jak i król, dla swojej córki chciał znaleźć wyjątkowego mężczyznę i doczekać się wnuków. I tak to powiedział swojej córce. John Musker powiedział, że Kopciuszek to postać, z którą każdy może się utożsamić, zaangażować w jej historię i poczuć tą niesprawiedliwość i zrozumieć jej sytuację. Czuć frustrację w związku z tym, jako że wielu z nas nieraz czuło się bezsilnie w ciężkich sytuacjach. Kopciuszek okazał się ogromnym sukcesem, który pozwolił Disneyowi i studiu pracować nad kolejnymi projektami, czy to w formie live action, seriali, czy chociażby Disneylandu. I to by było na tyle, jeśli chodzi o treść tej książki. Jak widzicie, z tego rozdziału niewiele dowiedzieliśmy się na, na temat tworzenia postaci i tego, jak wyglądał cały proces, czy ciekawostek z produkcji. Bardziej tutaj skupili się na tym psychologicznym aspekcie i dlaczego akurat ten konkretny film Waltowi się podobał i dlaczego wybrał tą postać, a nie inną. Mam nadzieję, że w kolejnym rozdziale poruszą bardziej obszernie ten temat samej produkcji filmu i tworzenia projektów postaci, stroi czy historii. Ale tego dowiemy się w kolejnym rozdziale, a kolejny rozdział będzie o Aurorze, czyli Śpiącej Królewnie. Tymczasem to by było na tyle w tym odcinku.
Dziękuję serdecznie wszystkim moim patronom i chciałabym powitać i podziękować moim nowym patronkom kanału, które dołączyły do grona patronów jako wspierające tego kanału, bo nie wiem, czy zauważyliście, ale uruchomiłam wersję wspierania kanału. Pamiętajcie, żeby zasubskrybować ten kanał, wpadajcie również na Kreskówkast, czyli podcast o animacji, który prowadzimy razem z Trickster. Dziękuję Wam za oglądanie i zapraszam Was po więcej. Cześć!